Witam! Pamiętacie mój dwukrotny zielony ład, jak go mulczowałem? Kurde, wyszło to tak. Tu były ziemniaki, ma licho, że zarosły, ale poszedł mulcher, lebiodkę zmulczował i tu w miarę czysto. I tutaj było głęboszowane pod ziemniaki. Ten pasek już chyba, już chyba nie. Ale około pięciu na godzinę sobie jadę. Zblokowany na cztery koła, muszę, nie muszę, tak wyjechałem z uwrocia. I zobaczycie zaraz drugą stronę, co się będzie kurde działo. Jakbyś kotwicę zarzucił. <clears throat> Także no, nie, no jest zarośnięte, ale to jest tak bardzo chyba zarośnięte by nie trzymało. I to jest również na tym kawałku P H osiem. No i właśnie ta ziemia bardzo łatwo się zaskrupia z tego, z tego tytułu, że nie ma tej struktury gruzełkowatej. A tam rośnie keplerek. A to może nim, nim zajęcy, to pójdziemy do tego, do keplerka zobaczyć. Właśnie chciałem tu ziemniaki przerównać w tą stronę, żebym nie musiał po tym kopcu jechać. No i przy okazji powiem wam, że se rur tak trochę poszerzyłem. Zerwałem tam od rowu dwie łapy, jeszcze dało mi się to szeroko, szeroko, wiecznie, wiecznie nie podjedziesz, wiecznie nie podjedziesz. A głęboszkiem podjechał człowiek. Tu jeszcze te pieprzone drzewa, muszę się ich wyzbyć. No i tu coraz bardziej twardo, coraz bardziej twardo. Kuba mówi, że właśnie chce rzepak do regulacji. Mój keplerek by się nadawał, ale to chyba tylko i wyłącznie keplerek by się nadawał. Zaraz pójdziemy do keplerka, zobaczymy, tylko zjadę z drogi, bo nie wiadomo, kto będzie ktoś jechał, czy nie jechał. Może jakiś jogurcik się napijemy. Tu dla testu przejechałem agrotomem wczoraj. Wałki się zapchały. Także żaden test, opona jeszcze jeździ. Keplerek, keplerek. Keplerek tu nie ma łatwego życia, dlatego że to jest keplerek. I tu jak widzicie też jest wilgotno. I teraz co się dzieje po głęboszowaniu? Po głęboszowaniu teraz podciąga wilgoć do góry. Weźmiemy sobie takiego keplerka pojedynczego. O, mili Państwo, i taki keplerek się nadaje już do regulacji. Taki keplerek nadaje się do regulacji, a keplerek wygląda już dosyć dobrze. Ładnie, nie za gęsto, nie za rzadko, a że przerwa, to jest rzepak. Rzepak ma przerwę, to on sobie lepiej radzi, bo to jest twardy mecenas. No i zawsze wam pod, po, pokazywałem rzepak. Tu jest trochę przesiane. Od tamtej strony, teraz wam pokażę od tej strony.
To według mnie no już ujmy nie ma. To już jest inna plantacja niżeli dwa tygodnie temu. Tu jeszcze właśnie, zobaczcie. Tu było siane, że dwa lejki, jeden obok drugiego. I jakbym miał bez tych dziur, to by ktoś powiedział, kurde, jaki piękny rzepak. Dlatego on też tak wygląda, bo nie jest za duży, ale mówię, tam gdzie podwójnie przesiany, to już jest po prostu insza inszość. Pozdrawiam Was.